Matka, ja już mam... Wspomnienia mi się włączają, już od samej tej muzyki prawie się popłakałem, słuchajcie. No Walkirie z God of War'a to się nie umywają, ale to jest paskudne. O, ja już wiem, że będę się dobrze bawił przy tej grze, nie? <laughs> Oj, będę się tak świetnie bawił.
That was close.
Ja nie potrzebuję widzów do tego, nie?
This isn't looking good. Let's go.
<laughs> Nie potrzebuję. <laughs> Ja już od dłuższego czasu bardzo chciałem, bardzo czekałem. Ja tą grę mam kupioną. Tą grę mam kupioną już od kiedy dało się ją tak naprawdę kupić. Jak już pierwsze artykuły wychodziły o tej grze, miałem taką informację w głowie, że 100% to będzie gra dla mnie. Nie wiem dlaczego, bo w tamtym okresie wiedziałem o niej tylko tyle, że będzie to pewnie... Znaczy, miałem to w głowie jako taki klon Devil May Cry'a, po czym zacząłem czytać artykuły o produkcji tej gry i wiele osób porównywało Stellar Blade do NieR Automata. NieR Automata, które jak wyszło i w końcu udało mi się w nie zagrać, to totalnie zmiażdżyło mnie tyloma elementami, że trafiło absolutnie na top mojej listy gier ulubionych do tej pory. Jak jestem gdziekolwiek w rozmowie i wspominam NieR Automatę, to wychwalam i rozgaduję się na długie godziny, bo było to coś dla mnie niesamowitego, szczególnie, że były to czasy, kiedy gaming dla mnie trochę stracił sens. Miałem taką przerwę, gdzie no dużo się działo w moim życiu, dobrych, złych rzeczy. I zaczynając grać w cokolwiek, miałem taki problem poczucia straconego czasu, że nie potrafiłem już się tak tym cieszyć jak wcześniej. I jak pojawiła się NieR Automata, to pierwszy raz usiadłem do gierki i od deski do deski, jak ją przeszedłem, wszystkie długie godziny, nawet zmarnowane w momentach, kiedy musiałem powtarzać jakieś etapy, długie godziny, wielokrotne przejścia, no wciągnęła mnie gierka niesamowicie. NieR Automata ograłem wielokrotnie i naprawdę mam nadzieję, że te artykuły, które czytałem, nie są przesadzone i inspiracje nie będą tylko na etapie tego, o czym wszyscy mówią w kwestii NieR Automaty, czyli 2B, jej walorów estetycznych, a także faktu, że Legend of Zelda Ocarina of Time chyba cała gra miała mniej poligonów niż tyłek 2B. <laughs> Wiem, że twórcy gry bardzo się skupili na aspekcie wizualnym, szczególnie na tym, jak postać wygląda od tyłu i rozumiem, że jakaś seksualizacja tutaj, szczególnie w nawiązaniu do gier pochodzących z Japonii, musi być. Ale ja mam nadzieję, że te inspiracje na tym się nie skończą i że ta gra będzie tym, na co bardzo długo czekałem, czyli jakimś takim duchowym spadkobiercą tej NieR Automaty, gdzie przede wszystkim królowała perfekcyjnie dobrana do lokalizacji, do lokacji muzyka, Przygrywała nam po prostu na każdym kroku odpowiednio do sytuacji, często towarzyszyła też w walkach w taki sposób, że koordynowała wręcz naszym prowadzeniem walki. Historia, która po prostu rozwalała na każdym kroku, łącznie z postaciami pobocznymi, nawiązującymi do różnego rodzaju kultur, ale też przede wszystkim myśli filozoficznych, do różnych filozofów starych i nowszych, Schopenhauera, do Freuda, postacie bezpośrednio związane z takimi rzeczami. No, gra mnie rozwaliła swoją głębią, a potem jeszcze jak się wczytałem, no bo zagrałem następnie oczywiście w Nier Replicanta i wczytałem się w fabułę poprzednich gdzieś tam luźno powiązanych gier, czyli Drakengardów, to zakochałem się w całym tym uniwersum. Nie będę więcej gadał, wiem, że już się rozgadałem, połowy tego pewnie i tak na YouTubie nie zobaczycie, ale chciałem powiedzieć to wszystko, bo będę się zachwycał i porównywał tę grę na 100% do Nier Automaty na każdym kroku, więc chcę, żebyście wiedzieli dlaczego. Dzisiaj gramy w wersję demo, która wyszła trochę wcześniej, przed premierą gry, dokładnie nagrywam to 2 kwietnia. Premiera gry jest, zdaje się, 26 kwietnia, także trochę sobie poczekamy. Widziałem już, że demo mi się zapisze. <laughs> To znaczy to, co przejdę w trakcie dema, ten pierwszy fragment gry będzie zapis, będę mógł sobie przenieść do pełnej wersji, po prostu kontynuować rozgrywkę bez zbędnego przedłużania. Intensywne starcia poproszę, absolutnie intensywne starcia poproszę, chcę się pomęczyć. Ta gra ma być trudna, ta gra ma mnie rozjechać. Fizycznie i emocjonalnie.
Transmitting final briefing. As of now, Airborne Squad 7 will exterminate the Alpha Naytibas occupying District 3.
Czytałem właśnie, że demo jest strasznie trudne. Bardzo dużo osób ma z nim problem, żeby je przejść.
Their objective is the capture or dispatchment of the Elder Naytiba.
Jestem bardzo ciekaw fabuły, ale jeśli demo jest początkiem gry, w Nier Automata miała strasznie ciężki początek gry.
Pods entering atmosphere.
Żeby przejść zajęło mi przejście początku gry, to tutoriala jakieś 3,5 godziny, gdzie już ze dwa razy chciałem się poddać, nie?
1 minute until threshold is reached.
I był to taki moment, że mówię, kurde, głupia ta gra jest jednak, nie? Że jak ja mam tak się cofać za każdym razem, potem checkpointy stają się częstsze.
The threshold has been surpassed. Activating shield.
Ale demo, w sensie tutorial gry ma jakieś 40-50 minut, tyle trwa przejście go i nie ma żadnego checkpointa po drodze, nie? I zaczynasz wszystko, wszystko od nowa, a naprawdę nie jest prosto. Więc zobaczmy, co ta gra ma do zaoferowania.
Code red. Code red.
O, masz zamiar stworzyć. A w jakim stylu? Właśnie taki pixel art, jak ty lubisz? W sensie... No. Stare konsole kontry Mario te sprawy. Bawimy się pixel artem? Znaczy bawisz się pixel artem?
All available drop pods will be ejected according to Protocol B32.
O! A to potężny, to potężny już projekt graficzny.
Jakbym miał tworzyć grę, to ewidentnie byłaby to właśnie jakaś Metroidvania. I to nie ze względu na budżet niski produkcyjny, tylko właśnie dlatego, że taki styl grania chyba, w sensie takie 2D chodzenie po dużej mapie mi najbardziej odpowiada. Co tym bardziej udowadnia, jak wysoko cenię NieR Automata, która jest na topie mojej listy, gdzie zaraz obok znajdują się takie gry jak Ori and the Blind Forest, Ori and the Will of the Wisps, jak Hollow Knight, który bardzo lubię. Ostatnio bardzo dobry After Image, też na pewno byłby gdzieś wysoko.
No!
Ej, to całkiem potężne tematy planujesz podnieść, ale ja lubię takie rzeczy. Ja lubię takie rzeczy. I właśnie, no to zresztą słyszałeś opowieść, NieR Automata robiła mi takie rzeczy z mózgiem. Tam było głównie właśnie motywy filozofii, życia, śmierci, takie rzeczy, AI przede wszystkim.
07531, pod landing complete. Removing physical shield. Opening hatch.
Ale też właśnie religia. Bardzo mocno.
The hatch.
Ale nie pod takim kątem, że faktycznie jakaś konkretna religia, tylko takie podejścia religijne do spraw.
Come on. Come on!
Nie pomogło. Wciskałem dużo razy, nie pomogło.
Taki? Eve, are you all right? This place is dangerous.
O matko, już mi się podoba muzyka, dajcie głośniej.
Take my hand.
Dajcie głośniej, błagam. Co to za woda? A no tak, bo przecież, no nieważne. Matka, ja już mam... Wspomnienia mi się włączają, ja już od samej tej muzyki prawie się popłakałem, słuchajcie. <laughs> Masakra to jest.
This way to the rendezvous. You take the left.
O, jakie fajne...
I'll take care of this side.
Dobra, sztywne poruszanie się, już mi się to podoba. Można się zafiksować na wrogu. A, kurde, nie ten. Ja jeszcze myślami gram w Alone in the Dark, słuchajcie, wciskam złe przyciski.
I see you still have your combat sensors. Great. Coordinates? The rendezvous point is at 2 o'clock, 400 meters in front of us.
Ja, <laughs> ale ja lubię taką epickość i ta muzyka i to wszystko tworzy taką zajebistą atmosferę, która mnie po prostu przytłacza emocjonalnie. Mimo że ta gra się dopiero zaczęła, no ja bardzo reaguję na takie rzeczy.
That was close. Come here.
Muzyka gra robi mi super robotę, dlatego NieR Automata i Ori and the Will of the Wisps to są gry, które będą mnie zawsze miażdżyć za każdym razem, jak je włączę, bo po prostu muzyka tam gra tak bardzo pierwsze skrzypce.
Care for the Watch out! It's an unlisted Naytiba. I'll handle this one.
Okej. Parowanie. Teraz musi być w każdej grze koniecznie, nie? Nie tym się atakuje, kurdi. Odwet! <laughs> Finishery tu są. Jak ja się cieszę, że oni dopracowali. W sensie jest tutaj lepszy system walki niż w Nier Automacie.
Watch out! There's more!
Bo tam był właśnie taki Devil May Cry'owy. Ja za tym aż tak bardzo nie przepadam. Ale po prostu dobrze się bawiłem. Umiejętność bety. I love it.
Great. Let's go.
Czekajcie chwilę. Nice. Szanuję.
Are you all right, Eve? My body frame. Take this. It's first aid. Thank you. There's more of them.
Okej. Ua. Dobra. Widzę, że gra się będzie ewidentnie bardziej opierać na blokowaniu.
We have to get out of here! Hurry!
Nice. Będę musiał zwracać uwagę na różne czynniki. Halo, co się dzieje? Nie miałem mało HP. Ho.
Watch out, Eve! Get behind me!
Czemu mi się wyłącza? Coś tu jest nie tak z wizją.
We have to get out of here! Hurry!
Dobra, idę. To jest jakiś sprint tu? Ajaj. Nie mogę, no ja myślami gram cały czas w Alone in the Dark.
Let's get out of here before more of them show up.
I cały czas przyciski wciskam, tak jak w Alone in the Dark. Chciałem cały czas atakować R1.
View secured. Rendezvous point in sight. This way!
Unreal Engine, okej.
Watch out for Gardner's interception.
No. <laughs> No na Unreal Engine na pewno się tworzy najlepszą teraz grafikę. Na piątce. Te symulacje, które tam czasem widać na jakichś filmach, są niesamowite.
Don't stop! Keep moving, Eve!
O, ja już wiem, że będę się dobrze bawił przy tej grze, nie? <laughs> Oj, będę się tak świetnie bawił.
That was close.
Ja nie potrzebuję widzów do tego, nie?
This isn't looking good. Let's go.
<laughs> Nie potrzebuję. <laughs>
Is that an Alpha Naytiba? Let's join them.
Dobry voice acting jest całkiem. W sensie te gierki zawsze mają słaby angielski voice acting. A tutaj jest naprawdę dobrze zrobione. Ja chyba coś mylę cały czas, bo mam wrażenie, że to robiło jakieś japońskie studio. Muszę to sprawdzić.
My God.
Może koreańskie? Nie, nie pamiętam. Nie pamiętam teraz. Muszę zrobić research w tym temacie.
No. No! The squad's life signs. We're the only two left.
Żeby nie robić takiej gafy, jak już będę grał w faktyczną grę, nie?
Eve. Eve, pull yourself together. Taki. Listen to me. We haven't completed our mission. Now it's just up to us to see this mission through. Understand?
Ale przy tym systemie walki będę się bawił dobrze, nawet jeśli...
Eve, are you ready?
Bo naprawdę fajnie mi się tu walczy na razie. A wiem, że tutaj jest bardzo dużo planów. Nie wiem, jak to będzie wyglądało w finalnej wersji. O, kurde, bo... Widzę, że ta walka będzie się bardzo opierała o...
O bloki. Bo nie ma tutaj dobrego uniku. Jest tylko ta nędzna podróba uniku. Mam tylko taki mały skoczek, nie? To nie jest dobre. Dobra, zobaczmy tą nową umiejętność. Ale to jest ałowe. Kurde, bo... Wow, ale combo strzelił. Dobra. Aj, aj. Muszę dobrze timingować, bo nie ma... Zakładam, że tego nie mogę zablokować. Co? Muszę się przyzwyczaić bardzo do systemu walki, bo on jest bardzo oparty o te bloki. Ten unik jest słaby, a ja zawsze się opierałem na unikach perfekcyjnych. I ja widzę, jak gość atakuje i próbuję zrobić unik, którego nie mam.
It wasn't an alpha, but it was a strong one.
A, czyli alfa mnie jeszcze czeka w tym demie.
You fought well, even better than during training.
Tak? To była chujowa na treningu, bo szło mi beznadziejnie.
You were all together. The damage to your body frame is serious. We have to find the supply camp.
Chciałbym wiedzieć więcej o tym, czym one właściwie są. Wojskowy mieszka w Chicago.
Wait, Eve. I hear something. Eve!
Damn!
Eve, are you all right?
No w ogóle jak na tak poważne... Sam będziesz robił to w całości? Bo przyznam, że to bardzo poważne motywy i bardzo poważne plany, jak na jednoosobowe działanie, szczególnie, że ruszasz takie kontrowersyjne tematy, a to zawsze warto bardzo dokładnie przerobić.
Alpha Naytiba.
Nice, nice. Ale creepy shit. No Walkirie z God of War'a to się nie umywają, ale to jest paskudne.
Here, friend. It's me you want. No!
O! Takie rzeczy tu się będą działy. Dobrze, dobrze, I like that. Oh. No to i chyba zostaliśmy sami. Tylko ty, ja i ten Alpha Naytiba.
Eve! Get out of here.
Nie, no nie mówcie mi, że to jest koniec dema? To było to trudne demo? To może ja włączyłem jakiś łatwy... Nie, no były tylko dwa poziomy trudności, w tym ten, który wziąłem, był wyższy. Myślałem, że się męczę, że będę się męczył. To się... Nie, dobra, chyba jeszcze. Stellar Blade. Ale fajnie się zapowiada. Początek taki apokaliptyczny, jak jakiś Mass Effect 3. Tak mi się wydaje, tam było tak, że miasto było rozwalane przez żniwiarzy zaraz na dzień dobry, nie? Tak mi dawało Mass Effectem trzecim. Zlecam Netflixowi, żeby nagrał odcinki. <laughs> Ej, no ale jeśli faktycznie fabuła wyjdzie tak mocno jak tematy, które ma poruszać, no to
It's quiet.
Still, make sure to stay cautious.
na pewno będzie dobry temat na jakiś serial. Chociaż nie wiem, czy na Netflixie, bo Netflix jest trochę zbyt ostrożny obecnie.
This is where the Alpha Naytiba is.
Bardziej jakiś ten Amazon Prime. Oni robią takie bardziej odważne tematy, nie? Takie seriale jak The Boys, gdzie nie boją się takich poważnych, odważnych żartów, o w ten sposób. No. Będę naprawdę musiał się mocno przestawić, bo ostatnia gra, w którą grałem, która bardzo się opierała na bloku, ale nawet nie aż tak jak ta, no to był Jedi Survivor.
No, get ready. I'll be supporting with the drone.
Grałem na najwyższym poziomie trudności, co prawda. I bardzo się starałem grać mocno na blokach.
So this must be Eidos 7.
Yes. This was the final battlefield of civilization. It was also known as a truly colossal city.
Wiesz co, jeśli chodzi o poruszanie takich tematów, to ja nie wiem, czy szukałbym aż tak w dużych studiach.
Something is falling from the sky.
Chociaż masz rację, że id Software i Bethesda starają się to robić, ale też działają wokół jakichś
A strange sensation. This must be Earth's rain.
We can admire the scenery later.
ograniczeń związanych no z tym, że nie wszystko można w tych czasach, nie?
We have a job to do here. The terrain data's changed recently.
Bardziej bym szukał wśród jakichś twórców bardzo niszowych, jakichś takich mniejszych studiów.
No nie, Blizzard nie. Blizzard ewidentnie nie. Matko, ale mi to daje klimatem Nier Automaty. <laughs> Przepraszam. Wiem, że nie powinienem tego tak do końca porównywać 1 do 1.
Falling debris. Be careful, Eve.
Ale to zniszczone miasto, ten klimat. Ja nawet mam tego latającego dronika, który robi mi dodatkowe zdolności, jak w Nier Automacie.
Something is coming.
Something is coming.
It's a crustacean-type enemy.
Winter!
They're common around here.
Winter is coming. No dawajcie. <laughs> Ale doskonale.
All right. Area is clear.
Zbierać przedmioty. Ty, czy to jest, nie jest jak w Mass Effectie, że ona niby sprintuje, bo patrzcie, włączam, teraz biegnę normalnie. Teraz jestem na sprincie. No dobra, trochę szybciej, ale bez przesady. Powiedziałbym, że mogłaby trochę szybciej biegać na tym sprincie. Crysis 2. No, Crysis 2 to jest też dobre skojarzenie. Nawet nie wiem, czy nie lepsze. Ja po prostu bezpośrednio robię te skojarzenia z Automatą, bo tak jak mówiłem, dużo czytałem o tym, że...
This is the Legion that was killed in the final war.
Okej, whatever. Cokolwiek to znaczy na razie.
There's an encrypted code in the memory stick.
It's a security code, a type of entry permit.
Aha, to jest jakieś skanowanie.
Try entering the code.
Oh shit. A. Mogłem sobie sam wpisać albo wyświetlić. <laughs> Okej. Dawaj, bo nie zapamiętałem. Nie wiedziałem, że mi to będzie potrzebne, więc...
It worked.
Kondor 9. Siemano! Fajnie cię widzieć. Mówisz, że tutaj, ale to jest boss, którego jeszcze nie widziałem, rozumiem. Dużo słyszałem właśnie o tym, że to demo jest jakieś trudne, ale...
That's the city's unstable terrain. You'll get used to it soon.
No nie wiem, na razie się z tym nie spotkałem. Ten pierwszy, ten mini bossik, tak? Był mocno średni, bo nawet się nie musiałem starać, żeby go pokonać za bardzo. Na razie się tylko zachwycam layoutem i staram się przyzwyczaić do systemu walki. Na pewno będę musiał zrobić te rzeczy, bo ja strasznie nie lubię robić ręcznego zbieractwa. Jeszcze mnie dziabnął któryś? A, bo jest jeszcze jeden. <laughs> Sorry.
Ajajaj, krótsze kombo jest niż myślałem.
There's a Legion camp in a place like this?
Dobra, coś tu jeszcze jest? Fajowe. Ja to lubię strasznie takie klimaty, takie postapokaliptyczne miasto, najlepiej przyszłościowe, czy futurystyczne. Taka futura postapokalipsa. Bo często, tak jak w Falloutach na przykład, postapokalipsa cofa ludzi do czasów lat mniej więcej 50. A ja jednak wolę, jak to są trochę późniejsze czasy. <laughs> Siadaj na krzesłach. <laughs> Spoko. Kupować przedmioty, okej, jasne, nie ma problemu. Aktywuj obóz. Chociaż to daje wszystkimi tymi automatami, chociaż może bardziej Bioshockiem. O matko, jakie to wspomnienie. Bardziej daje Bioshockiem te automaty, dają, niż Falloutem. Co The Evil Within?
What's wrong?
Nie, The Evil Within mi to nie daje aż tak. W sensie kolorystyka jest podobna, ale na pewno nie layout środowiska.
It's nothing.
From here on, you have to stay alert, Eve.
Szczególnie nie dwójką. Jeszcze The Evil Within 1 tak, ale na pewno nie dwójka. A, to prawda, tylko że tam nas podłączali jeszcze do prądu, z tego co pamiętam, nie? W sensie, że to było takie krzesło, nie wiem, czy to było krzesło elektryczne, już nie pamiętam teraz. Kabelki chyba w głowie, nie? Kurde, to dawno było już.
Are you sure you don't want to do any upgrades?
No, nie chciałem robić żadnych upgrade'ów, po co mi upgrade'y? No dobra, niech będzie. Na razie jeszcze nie wiem, co mam zrobić ze sobą, a ty mi mówisz, że mam upgrade'y robić. Fajnie. Super. No, perfekcyjny unik, brakowało mi tego. Tak, bo ja częściej gram robiąc perfekcyjne uniki niż bloki. Chociaż mogę się przestawić, zobaczymy, co będzie bardziej skuteczne w moim przypadku. Spoko, podoba mi się to. Zobaczymy, jak w ogóle będę sobie radził z walką, bo na razie nie jest kolorowo.